Mamy to. Dobrze. Halo, kochana załogo, dobry wieczór, czy tam dzień dobry. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj, jak w poniedziałek, widzimy się w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Więc, moje drogie, na samym początku powiem Wam, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, bo jest to temat powrotu do treningów. Jak to zrobić, czy rozpoczęcie w ogóle treningów, jak to zrobić z głową. I zawsze robimy coś takiego, czyli witamy się w komentarzu. Także daj znać, czy jesteś na żywo, czy oglądasz powtórkę i będziemy sobie dzień do... O, jest nawet Daria, super. Betty, no proszę, moja załoga jest tutaj, więc halo, kochana załoga, dobry wieczór. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet będziemy mówić o tym, powrót do formy, zacznij trenować z głową. Jeżeli macie jakieś pytania, to to jest właśnie ten moment, że można je zadać, a ja przejdę sobie do tematu. Także powiem Wam z takich organizacyjnych rzeczy, że znowu mamy już fanpage Anna Sośnierz trenerka, także bardzo Wam serdecznie na niego zapraszam i właśnie co poniedziałek podcast będzie tam się na żywo odbywał. Później one są, cześć skarby, później one są też dostępne na platformach podcastowych, jak i na moim YouTubie Anna Sośnierz trenerka, jest tam taka specjalna playlista. Więc to jest to z takich spraw organizacyjnych, jest tutaj sporo też nowych osób, także bardzo jest mi miło, że jesteście i zabieramy się właśnie za to, co dzisiaj chcę Wam powiedzieć. Dajcie tylko znać w komentarzu, czy dobrze widać, słychać, czy wszystko jest w porządku i sobie przejdziemy już dalej. Także, moje drogie, zrobiłam dzisiaj taką rolkę i jedną z moich bardziej popularnych rolek treningowych są właśnie rolki z powrotem do treningów, czy rozpoczęciem treningów. Więc dlatego też więcej takich rzeczy będę Wam, super jest Nikola też na żywo, wspaniale. Więc będę Wam więcej też takich treści, wszystko ok, więcej takich treści Wam będę podawać, ale głosujmy, dajcie znać, czy właśnie jest Wam to potrzebne. Dobra, więc sprawa wygląda tak, że jeżeli chodzi o powrót do treningów, to opowiem Wam kilka takich rzeczy, bo ja trenuję regularnie, powiedzmy już od tego 15 roku życia, ale miałam też w swoim życiu taki okres, w którym w ogóle nie ćwiczyłam. I to był moment, w którym ja pracowałam w Anglii. I to był taki moment, w którym ja jednak miałam bardzo słabe takie zdrowie psychiczne i fizyczne również. I to był taki moment, w którym jedynie pracowałam, nie ruszałam się praktycznie wcale. I jakby od tamtego momentu, to dosłownie były 2 lata, ja w tym czasie właśnie wróciłam do kraju, zaczęłam trenować regularnie, pracować jako trenerka, no już prawie 10 lat się tym zajmuję. I Chcę Wam dzisiaj też opowiedzieć właśnie o tym, jak wrócić do treningów, czy jak zacząć w ogóle treningi Cześć Skarby, jeżeli wcześniej na przykład nie trenowałaś i czemu to jest nam właściwie takie bardzo potrzebne. Bo to, że wiecie, bycie fit jest w modzie, jest fajnie się ruszać, to wszystkie dobrze wiemy. Ale czemu właściwie to jest nam potrzebne? Więc przejdziemy sobie do tego, co Ci daje właściwie regularny trening, czyli jakie są korzyści właśnie z tego, że my ćwiczymy. To po pierwsze mamy poprawę kondycji fizycznej i zdrowia. Czyli przede wszystkim tutaj taka rzecz nawet jak zaczniesz i będziesz ćwiczyć nawet takie proste rzeczy jak właśnie te rolki, które dla Was produkuję, czy na przykład zaczniesz i będziesz regularnie codziennie chociaż 15 minut spacerować takim szybszym tempem, to wtedy już są takie bardzo fajne, zauważalne zmiany, czyli po prostu jesteś bardziej dotleniona, masz więcej energii, odrobinę szybciej trawisz też to jedzenie, masz też lepsze zdrowie takie psychiczne, więc tych rzeczy jest naprawdę bardzo duża ilość i też takie rzeczy jak to, że na przykład dużo lepsza jest Twoja odporność, bo jesteś dużo bardziej dotleniona. Dużą też taką ważną rzeczą jest przede wszystkim to, że dużo lepiej też redukujemy swój stres i teraz wiadomo, każdy jest zabiegany, stresu ma dużo, natomiast właśnie często zapominamy o tym, że ruch jest taką rzeczą, która nam pomaga w regulowaniu właśnie naszych emocji i tego stresu, którego jednak mamy sporo i właśnie zwiększa też poziom energii, czyli to jest to, jak my teraz jesteśmy w okresie, w którym jest przesilenie, zaczyna się właśnie wiosna, mój ulubiony okres w roku, no to właśnie w dużej mierze też to, że my już zaczniemy i częściej będziemy wychodzić na zewnątrz, to w dużej mierze też wpłynie właśnie na to, że będziesz mieć też lepsze samopoczucie i pewność siebie, bo często do mnie piszecie i mówicie: Ania, co ja mam zrobić, żeby tą pewność siebie mieć większą? I ja zauważam, że wygląda to często tak, że my próbujemy z perspektywy głowy stworzyć tą pewność siebie. I tutaj na pewno na tą pewność siebie wiadomo, że w dużej mierze chodzi nam o to, żeby powiedzmy być mądrzejszą, mieć większą wiedzę, żeby mieć lepsze kontakty z innymi ludźmi i też, żeby bardziej móc na siebie polegać i na swój wygląd, wiadomo, czy kondycję też. Także do tych wszystkich rzeczy jak najbardziej jest nam potrzebny właśnie trening, bo przede wszystkim właśnie, żeby mieć większą pewność siebie, umieć jakby nie krępować się też, powiedzmy, zakładać jakieś ładne inne ubrania, no to jak najbardziej jest nam to zdecydowanie potrzebne.
Do pewności siebie, czyli nie stwarzamy tej pewności siebie tylko i wyłącznie z perspektywy myślenia, czyli ja teraz będę myśleć tylko i wyłącznie pozytywnie i przez to, że będę myśleć pozytywnie, to stanę się pewna siebie. Nie, bo wiemy, że to jest tylko takie czcze gadanie, tylko bardziej z tej strony, że ja zacznę robić te rzeczy, które właśnie popchną mnie do tego, że będę mieć lepszą kondycję, lepsze zdrowie, będę lepiej wyglądać, będę robić to, co ja praktycznie już sobie wielokrotnie obiecywałam, ale wcześniej tego nie robiłam. I dzięki temu właśnie też to wpłynie na naszą pewność siebie, na tak zwaną osobistą sprawczość. I co tu jest ważne, to też jeszcze budowanie tych zdrowych zachowań, czyli właśnie ten regularny ruch jest też dobrą rzeczą, z których jesteśmy zadowolone i też dumne, nie? Zawsze się chwalimy, o, tutaj ćwiczyłam, nie? No tak, no to jest jak najbardziej rzecz, którą warto jest się chwalić. Dalej, przejdziemy sobie dalej do tego jeszcze, czyli może zróbmy tak, jakie są korzyści? Dobra. To ja Wam może opowiem historię. I jedną właśnie z moich klientek, którą bardzo cenię, to jest właśnie jedna moja klientka, która nie mieszka w Polsce, z którą zaczęłam współpracować w trakcie pandemii i wtedy była to osoba z już prawie otyłością. I mniej więcej w moim wieku, bardzo fajna, sympatyczna, naprawdę świetna, świetna osoba, ale właśnie miała tą kondycję dużo gorszą i przez to też w dużej mierze przytyła sporo. Więc to wpłynęło na to, że poziom energii był fatalny, że ona po prostu nawet jak rozmawiałyśmy, to w głosie po prostu widać było, że jest taka bardziej depresyjna. I sukcesywnie doszła do momentu, w którym oglądała już moje treści przez kilka lat i doszła do momentu, w którym już się odważyła, żeby do mnie napisać. Czyli to jest zazwyczaj albo biegniemy do czegoś pozytywnego, albo uciekamy od cierpienia. To u niej był już poziom cierpienia tak duży, jednocześnie też już znała mnie właśnie z mediów społecznościowych i umówiliśmy się na rozmowę, no i zaczęła ze mną współpracować. I nie powiem, że trwało to tydzień, bo my się tutaj nie okłamujemy, ale tak sukcesywnie z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc ja zauważałam w niej bardzo fajne zmiany, że była podekscytowana na każdym treningu. Co sprawdzenie efektów, ona mi mówiła: Ania, super, weszłam na tą wagę, no i rewelacja, nawet mi się nie wydawała, a te kolejne kilogramy spadają. Co chwilę dokupywała nowego ketla, czyli co oznacza, że stawała się silniejsza. I przez okres takiej sporej transformacji, który zajął nam rok, ona była w stanie zrzucić kilkanaście kilogramów, zbudować sobie silne nawyki, silną sylwetkę, taką pewność siebie.
Wszyscy znajomi jej się pytali, jak ona to zrobiła. Później sporo klientek innych też mi poprzysyłała właśnie przez to, jaką fajną była moją reklamą chodzącą. Ale co dla mnie było takie najważniejsze, bo dosłownie chwilę temu też rozmawiałyśmy kilka dni temu i dla mnie to było niesamowite, żeby zobaczyć, że właśnie osoba, która była wtedy z nadwagą, nawet już prawie z otyłością, która nie miała chęci po prostu do niczego, do życia, teraz jest dalej, po kilku latach, odkąd współpracowałyśmy, pewna siebie, dalej zdrowo się odżywia, w świetnej formie, nawadnia się, chodzi na spacery. Tutaj się podglądamy na relacjach i widzimy, jaka to jest niesamowita zmiana. Czyli ta zmiana właśnie doszła już do takiego momentu, w którym już miała dosyć i doszła do momentu, w którym sobie powiedziała, okej, dobra, zaczynam i to zrobiła. Także to jest niesamowite. Czyli u niej to była właśnie poprawa kondycji fizycznej, zmniejszenie ryzyka chorób, czyli wiadomo, nie? To jest nam potrzebne, żeby mieć świadomość, że te geny i to, że w dużej mierze coraz więcej osób choruje, że to nam pomoże zmniejszyć ryzyko chorób. Odchudziła się, miała dużo lepsze samopoczucie, spała lepiej, dużo lepsza odporność. To jest też niesamowite właśnie, że jest dużo lepsza taka jeszcze pamięć, czyli całe te funkcje poznawcze, koncentracja, zdolność uczenia się. Jeżeli chodzi o te sprawy takie psychiczne, no to przede wszystkim dużo większa pewność siebie, czyli to, że zaczęła właśnie się też ta moja była klientka kształcić dalej, poszła na terapię, dostała awans, nie? Czyli nie bała się takich rzeczy robić, których wcześniej się obawiała. Ma dużo lepszy nastrój, dużo mniejszy stres, ma dużo większą motywację i produktywność, radzi sobie z wyzwaniami świetnie, ma dużo lepsze samopoczucie. Jeżeli też chodzi o takie kwestie społeczne, to przez to też ona się więcej rusza, chodzi na spacery, ćwiczy, ma dużo większą możliwość poznania nowych ludzi, dużo łatwiej buduje relacje i ma taki mega fajny, pozytywny wpływ na swoje otoczenie. Także to jest też niesamowita sprawa, o której warto jest pamiętać. My sobie teraz już wiecie jakby całe te korzyści i teraz jeszcze sobie powiemy, co zrobić, żeby w bezpieczny sposób zacząć. Super, jest z nami jeszcze Olga, jest Witek, Nikola, także super, że jesteście. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie powrotu do treningów, do regularnego ruchu. I chcę Wam powiedzieć też, jak to zrobić w taki bezpieczny sposób. I nieraz wiadomo, zdarzają się osoby, które są na przykład po jakiejś kontuzji, czy które mają jakąś jednostkę chorobową, czy dużą otyłość, no to wtedy wiadomo, że warto jest się skonsultować z lekarzem i dosłownie sprawdzić, jak serce na to zareaguje, ale też w dużej mierze fajnie jest, żeby te treningi sobie poukładać i ten powrót był w taki delikatny sposób. Czyli my sobie robimy Progres, czyli na przykład, znaczy zaczynamy od małych kroków, nie? Czyli na początku, jeżeli tego ruchu prawie wcale nie było przez ostatni czas, no to zaczynamy od tego, że robimy 10 minut spaceru codziennie. Czy codziennie rano, jak robimy sobie kawkę, to robimy przysiady i pompeczki przy ladzie kuchennej. Dzień dobry, dzień dobry, załogo. I to są takie małe podstawowe rzeczy, nie? Że zaczynamy i później w kolejnym tygodniu dodajemy, czyli chodziłyśmy codziennie po 15 minut, no to brawo. Robimy teraz po 20 w drugim tygodniu i też robimy sobie więcej powtórzeń, jeżeli chodzi o te nasze poranne treningi. I tak sukcesywnie wiadomo, że ludzie mają tendencję do tego, żeby wybierać najłatwiejsze rozwiązania. Jak mówię na przykład o tych kilku przysiadach czy pompeczkach, no to wiadomo, że to jest łatwiej niż ruszyć tyłek i wyjść na zewnątrz, nie? Więc duża część osób robi tak, że idzie po jak najmniejszej linii oporu i zrobi po prostu to najprostsze, a nie zrobi tych innych rzeczy. Więc tu Wam chcę powiedzieć, że żeby jednak stawiać sobie pewne wyzwania, żeby ten powrót do ruchu, czy rozpoczęcie ruchu, to jest jak najbardziej mega, mega taką ważną rzeczą, czyli stawiamy sobie wyzwanie i to wyzwanie, widzicie, jest to też wyzwanie świetne, bo w jakiś sposób dbamy o siebie wtedy, nie? Że to nie jest wyzwanie, że teraz dobry wieczór skarby, że teraz po prostu zrobimy coś hardkorowego. Nie, to jest po prostu bardzo dobre <laughs> wyzwanie, które po prostu pomoże Ci dłużej żyć w świetnym zdrowiu. Dobry wieczór skarby. Więc zaczynamy od małych rzeczy i idziemy sobie sukcesywnie do przodu. I to jest tak, że obiecujemy sobie, nawet zapisujemy sobie, jeżeli prowadzisz, zapisujesz sobie, co robisz, czyli prowadzisz taki kalendarz, to świetnie zapisujesz sobie codziennie, najlepiej o tej samej porze. Kwestia, znaczy tego, ten ruch, nie? Czyli te na przykład 15-20 minut aktywności. Jeżeli to jest z rana, to zdecydowanie jest lepiej. Nawet jeżeli ma być ciemno, to i tak jest lepiej, bo właśnie z rana mamy dużo większą też siłę woli. A jak już to poczekamy na to do wieczora, jakby w ciągu całego dnia idziemy do pracy, mamy masę innych rzeczy do zrobienia, to wieczorem zazwyczaj chcemy sobie odpocząć. I rzadko kto ma na tyle siły woli, żeby wieczorem pójść na trening. Więc tutaj Was bardzo mocno zachęcam, żeby jak się tylko da z rana ćwiczyć, jak nie, no to najwcześniej, kiedy tylko masz możliwość, żeby sobie to zapisać i po prostu ruszyć się i zrobić ten ruch. Później mamy takie rzeczy jak stopniowo będziemy sobie zwiększać tą intensywność i czas trwania ćwiczeń.
Czyli na początku właśnie robiliśmy delikatne rzeczy, no i później już wiemy, ok, to ja już jestem gotowa, czyli jak już jestem gotowa, no to ja mogę zacząć na przykład robić teraz przysiady i kupuję sobie ketelka, czyli obciążnik kulowy i z nim już zaczynam ćwiczyć. Już sobie stawiam takie naprawdę już konkretne, prosty dosyć trening, ale już sobie, dla mnie to już będzie wtedy wyzwanie, bo jeżeli się zaczyna, to mamy, dla nas wyzwaniem jest z perspektywy na przykład mnie, czyli osoby, która ćwiczy regularnie, może to być mała rzecz, natomiast z perspektywy osoby, która zaczyna, to może być duża, więc tutaj wiecie, warto jest stawiać sobie te wyzwania, ale też takie wyzwania, które są do Ciebie, jakby na Twój pułap, na Twój etap też dobrze dobrane. Więc tutaj dzień dobry, dzień dobry bardzo, więc tutaj też warto jest o tym sobie pomyśleć i w razie co po prostu zapytać, czy to mnie, czy kogoś innego o to, żeby pomóc, doradzić. I tu Wam też powiem, bo dzisiaj zaczyna się w klubie AS, czyli w takim moim programie online. Zaczynamy wyzwanie na ten miesiąc i w tym miesiącu robimy sobie swingi z ketlami. To jest 50 swingów dla Was, dla mnie to jest 100 swingów dziennie, po czym zamieszczamy wieczorem też informację, że zrobiłyśmy to wyzwanie. Także w klubie AS Was do tego zachęcam i zapraszam. I dziewczyny, które są w klubie, to wiecie, co my teraz robimy i w jaki sposób będziemy teraz też w kolejny miesiąc funkcjonować. Także i właśnie o to tutaj chodzi, nie? Że jeżeli mamy właśnie, dajemy sobie wyzwania, dajemy sobie większy progres, dajemy sobie, powiększamy tą intensywność i staramy się, żeby te treningi były najpierw bardzo proste, a później odrobinkę, odrobinkę bardziej skomplikowane, to wtedy jesteśmy w stanie jak najbardziej dojść do tego, że sobie wyrabiamy nawyk, a nie rzucamy po chwili ten trening, bo wydaje nam się, że on jest za trudny. Dalej sobie przejdziemy do tego, że warto jest zwracać uwagę i tu Was, ja jestem dużą fanką tego i też tak z moimi klientkami ćwiczę, to jest taki wiecie, mindfulnessowy trening, czyli takie bardziej słuchanie swojego ciała, czyli nie ma tutaj jakiejś szalonej muzyki w trakcie treningu, tylko po prostu skupiamy się na oddechu, na to, co ciało Ci mówi. Jak Ci coś bardzo boli, no to wiadomo, że nie zrobisz tego, tylko jednak robimy to w sposób, który jest też dla siebie zdrowy, czyli taki mindful movement, czyli łagodnie, natomiast co nie oznacza, że jeżeli robimy trening właśnie i w ciszy i spokoju, to że on jest jakiś słaby. Na co jest warto też zwrócić uwagę, no to już mówiliśmy o tym, że jeżeli mamy jakieś jednostki chorobowe, czy coś się bardzo obawiamy, to warto jest z lekarzem pogadać. Natomiast w praktyce warto jest oprócz tego też zrobić taką rzecz, jak znaleźć sobie ten czas na trening, popatrzeć, jeżeli mamy bardzo napięty grafik, czy to jest to, że my naprawdę go mamy napiętego, czy jednak jest to taka forma prokrastynacji, czyli takiej wymówki, którą sobie dajemy. Bo jeżeli jest to dla nas ważne, to ten czas znajdziemy. Takie 15 minut, jak mówiłam, od czego zaczynamy, no to no sorry, ale każda z nas jest w stanie sobie wcisnąć te 15 minut i poruszać się trochę. Później, czyli wygospodarować sobie warto jest czas, dobrać sobie też dobry strój do ćwiczeń. I na samym początku wcale nie chodzi o to, żeby tutaj kupować teraz mega super piękne ciuszki, tylko na samym początku warto jest mieć chociaż jakieś właśnie wygodne, czy to leginsy, czy jakieś dresy fajne, jakiś t-shirt, czy bluzeczkę sportową, tak żebyś po prostu i wygodne buty przede wszystkim, żebyś była w stanie właśnie ten trening zrobić i też żeby Ci to było wygodne. I w dużej mierze na samym początku dziewczyny robią tak, że jeżeli zaczynają ćwiczyć, to jeszcze mają jakąś tam nadwagę czy otyłość, no to zaczynają i największe możliwe ciuchy na siebie nakładają, nie? Takie worki jak na ziemniaki, takie potężne. Ale to też jest okej, słuchajcie, nawet jeżeli miałybyśmy zacząć ćwiczyć w jakimś tam wielkim worku na sobie, to i tak warto jest zacząć to robić. I później z czasem, jak sobie zbudujesz tą pewność siebie, no to też będziesz w stanie też dobierać inne, mniej workowate ciuszki i też lepiej poczuć się w swoim ciele. Dalej warto jest właśnie sobie zapisywać to, kiedy robisz jakie treningi, żeby to też czasem najpierw warto jest mieć taki plan treningowy i śledzić swoje postępy, czyli sobie zapisujemy, sprawdzamy, ile kilogramów byłam w stanie podnieść, czy jak długi czas ten trening trwał, żeby mieć możliwość też patrzenia, że jednak się rozwijasz w tym temacie. I na przykład warto jest też sobie pomyśleć o tym, czy co się stanie, jeżeli na przykład nie wiem, mam jakąś kontuzję, coś na chwilę nie będę mogła ćwiczyć, czyli wtedy też na przykład skupiamy się na tym, że dalej, na przykład możemy, jeżeli to jest kontuzja, powiedzmy kostki, to dalej w tym czasie można sobie ćwiczyć na przykład górę ciała, czy można zwrócić większą uwagę na regenerację, czy na przykład zacząć też i nauczyć się troszkę takiego automasażu. I tak wiecie, to są takie rzeczy wokoło, które warto jest sobie też zrobić, a które pomogą Ci w tym, żeby zadbać o to swoje ciało więcej. Więc, moje drogie, dzisiaj mi przede wszystkim zależało, żeby powiedzieć o kilku takich prostych rzeczach, które pomogą Ci w tym, żebyś była w stanie wrócić do treningów lub w ogóle zacząć trenować. Tak jak Wam mówiłam, to ja też teraz robię coś takiego, czyli zamieszczam Wam też, chociaż obiecuję, jedna w tygodniu będzie taka rolka dla osób, które zaczynają lub które wracają do treningów, także będzie Wam zdecydowanie łatwiej. A jeżeli też widzisz, że masz taką gotowość, to warto jest też dołączyć do klubu AS i tam właśnie mamy co miesiąc nowe wyzwania. W tym miesiącu mamy wyzwanie z ketlami, czyli swing jeszcze trzeba będzie zrobić. Tyle.
Kochana załogo, pamiętaj o tym, jakby to jest podcast. Już chciałam Wam zakończyć dzisiejszy podcast, jak zawsze kończę transmisję w klubie AS, ale to nie jest to miejsce, więc to jest podcast fitness dla zapracowanych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz, czyli online fitness coach. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc osobiście, to wyślij mi wiadomość i tyle. Będzie <laughs> mi bardzo miło. Super, że jesteście. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, udostępnienia. Super, że jesteście. Do dzieła. Warto jest ćwiczyć codziennie. To tak jak Wam nieraz mówię, że mnie to bardzo pomogło w życiu i mnie to dosłownie uratowało życie, to zobaczysz, że jeżeli Ty zaczniesz ćwiczyć, to też będzie dla Ciebie taką piękną, mega pozytywną zmianą. I tego też Tobie życzę. Dobra, to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Cześć!